Wyobraź sobie, że trzymasz w rękach klucz do losów całego świata. Masz przed sobą rzędy cyfr i znaków, których nie rozumieją najtęższe umysły epoki. Japończycy są pewni. Ich szyfr jest nie do złamania. Nawet bogowie nie mieliby do niego dostępu. Ale nie przewidzieli jednego. Nie przewidzieli skromnej, młodej matematyczki z ołówkiem w dłoni, która w ciszy swojego gabinetu właśnie przygotowuje się do zadania ostatecznego ciosu cesarskiej Japonii. To, co zaraz usłyszysz, to nie jest scenariusz filmu szpiegowskiego. To historia, która przez 50 lat była opatrzona klauzulą ściśle tajne. Historia kobiety, która wygrała wojnę, zanim żołnierze zdążyli przeładować karabiny. Jest rok 1939. Świat płonie, a na Pacyfiku narasta napięcie, które za chwilę zmieni się w piekło. Japońska dyplomacja używa najnowocześniejszej maszyny szyfrującej na świecie. Amerykanie nazywają ją PURPLE, czyli fiolet. To mechaniczne monstrum generuje kody tak skomplikowane, że matematyczne prawdopodobieństwo ich złamania wynosi niemal zero. Amerykańscy kryptolodzy są bliscy obłędu. Miesiące pracy, tysiące nieprzespanych nocy i zero wyników. Wtedy do gry wchodzi ona. Genevieve Grotjan, zwerbowana przez Armię Stanów Zjednoczonych, nie rzuca się w oczy. Nie nosi munduru, nie krzyczy na odprawach. Jej bronią jest czysta, bezwzględna logika. Podczas gdy inni szukają schematów w samym urządzeniu, Genevieve patrzy na dane jak na żywy organizm. Przez 18 miesięcy zespół pracował nad zrozumieniem, jak działa maszyna PURPLE, bezskutecznie, aż przyszedł dzień 20 września 1940 roku. To była chłodna środa. Genevieve siedziała nad arkuszami papieru, analizując rzędy japońskich depesz. W pewnym momencie dostrzegła coś, co inni pominęli. Mały błąd w systemie, drobne powtórzenie, matematyczny oddech maszyny. Wstała od biurka i spokojnym głosem powiedziała do swojego przełożonego: chyba coś znalazłam. To coś było kluczem do złamania najpotężniejszego szyfru osi. Kiedy zrozumiała, co widzi, w biurze zapadła grobowa cisza, która po chwili zmieniła się w euforię. Jej szef, legendarny kryptolog William Friedman, zamówił dla wszystkich kole, by uczcić ten moment. Wiedzieli jedno: od teraz Ameryka będzie czytać japońskie depesze, zanim dotrą one do adresatów.
Dzięki odkryciu Genevieve Stany Zjednoczone znały plany ataku Japonii na punkty strategiczne długo przed uderzeniem. To ona pośrednio wygrała bitwę o Midway, pozwalając admirałowi Nimitzowi zastawić pułapkę na japońską flotę. Szacuje się, że jej praca skróciła wojnę o co najmniej 2 lata i uratowała miliony istnień ludzkich. I tu zaczyna się najbardziej gorzki fragment tej opowieści. Kiedy wojna się skończyła, mężczyźni, którzy pracowali obok niej, zostali bohaterami. Otrzymywali medale, awanse i miejsca w podręcznikach historii. Genevieve? Genevieve wróciła do cywilnego życia. Jej wkład został utajniony. Oficjalna wersja brzmiała: grupa matematyków złamała kod. Nikt nie wymieniał jej nazwiska. Przez ponad 50 lat świat nie miał pojęcia, że to jedna kobieta, uzbrojona jedynie w intelekt, przechytrzyła całe japońskie dowództwo. Dopiero w latach 90. XX wieku, kiedy odtajniono akta z czasów wojny, prawda wyszła na jaw. Genevieve Grotjan zmarła w roku 2006, do końca pozostając skromną osobą, która uważała, że po prostu wykonała swoją pracę. Dziś, patrząc na czarno-białe zdjęcia z tamtego okresu, musimy zadać sobie pytanie, ile jeszcze takich historii leży w zakurzonych archiwach? Genevieve Grotjan nie potrzebowała rozgłosu, by zmienić bieg historii. Potrzebowała tylko ołówka i swojej genialnej intuicji. Jeśli kiedykolwiek pomyślisz, że jedna osoba nie może nic zmienić, wspomnij tę skromną matematyczkę. To ona udowodniła, że najgroźniejszą bronią na świecie nie są bomby, ale ludzki umysł.